Cześć, namaste, witaj na jodze siły, przygotowanie do pozycji odwróconych do balansów. Jeżeli jeszcze ich nie robisz, chcesz wzmocnić ramiona, barki, plecy, core, pośladki, to ta sesja jest właśnie dla Ciebie. Przygotuj dwie gumy elastyczne, może być jeden pasek do jogi, jedna guma mniejsza. Przygotuj trzy klocki piankowe. Przygotuj dwie piłeczki tenisowe do masażu, neuromobilizacja i przygotuj jeden klocek drewniany. Uwaga, kładziemy się do neuromobilizacji. Dwie piłeczki pod górne części pośladków szybciutko i kładziecie drewniany klocek pod potylicą. Nie wchodzimy nim na szyję, tylko jesteśmy na czaszce, na potylicy. Masujecie kujące punkciki na potylicy. Uwaga, to są mięśnie podpotyliczne i masujemy sobie mięśnie gruszkowate piłeczkami. Pozwólcie, jak kołyszycie miednicą, piłeczką rozejść się 5 razy na boki i za piątym razem zatrzymajcie je sobie prawie za biodrami. Nie wchodzimy na kości, masujemy po częściach miękkich, po tkankach miękkich, po naszych mięśniach. Pozwalamy, by piłeczki za piątym razem, popatrzcie, rozeszły się tak na boki prawie za biodra i tu szukamy takich dwóch nieznośnie kujących punktów. Uwaga, kilka głębszych oddechów, przetocz głowę po drewnianym klocku, wyczuj kujące punkciki. I teraz, uwaga, połóż ramiona na macie, weź wdech i z wydechem zapadnij się kością krzyżową w matę. Doklejamy mocno kość krzyżową między piłeczkami do maty. Wdech, dłonie na dolne żebra, poszerzasz je, brzuch idzie w dół. Z wydechem zsuwając żebra do siebie, zapadnij się tylnymi żebrami w matę, ale zostaw sobie niewielką przestrzeń pod lędźwiami. Pilates, 3 punkty podporu. Weź wdech i z wydechem zapadnij się głową w klocek. Jeśli chcesz, możesz go też na chwileczkę usunąć spod tyłu głowy albo zredukować jego wysokość. Czyli mamy mocno kość krzyżową na macie, tylne żebra, tył głowy. I teraz dłonie na dolne żebra, oddech boczno-żebrowy, aktywacja core. Wdech, poszerzamy żebra, pępek idzie w dół i wydech, zsuwasz żebra do siebie i oddalasz barki od uszu. I wdech, poszerzam żebra, pępek idzie w dół. Wydech, zsuwam żebra do siebie, oddalam barki od uszu. Wdech, poszerzam żebra, pępek idzie w dół. Wydech, zsuwam żebra do siebie, oddalam barki od uszu. Piłeczki siedzą mi pod kującymi punktami. Teraz mocno dociśnij tył ramion do maty, nie wciskaj lędźwi w matę. Zachowaj neutralny kręgosłup, z wdechem unoś nogi w górę, poczuj piłeczki pod kującymi punktami. Na wydechu zsuwając żebra, opuszczamy nogi w dół. I tak kilka razy, trzymając 3 punkty podporu na macie, kość krzyżową, tylne żebra oraz potylicę. Nie doklejasz lędźwi do maty, jak unosisz nogi czy opuszczasz je w dół. Uwaga, zatrzymujemy sobie nogi w tabletop, pilatesowa pozycja stołu, kąt 90 stopni, nie doklejasz lędźwi do maty, jeszcze raz wdech, rozsuń żebra, brzuch idzie w dół, wydech, zsuń żebra, doklej kość krzyżową do maty, czujesz piłeczki pod bolesnymi punktami, wdech Wydech, doklej tylne żebra do maty. Wdech, wydech, doklej potylicę. Połóż sobie dłonie na udach, łokcie są na matę i teraz napieramy mocno dłońmi na uda, udami na dłonie, bez doklejania dolnych pleców do maty. Czujesz, że brzuch się spłaszcza i czujesz tutaj w okolicach pępka, w talii mocny gorset. Wdech, żebra na boki, brzuch idzie w dół. Wydech, zsuwasz łuki żeber do siebie, tylko napierasz udami na dłonie, dłoń na uda, aktywacja core, nie doklejasz lędźwi w matę. Poczuj pracę brzucha. Oddalaj barki od uszu. Brzuch mocno, mocno pracuje, ty tylko oddychasz, leżysz w pozycji i napierasz dłońmi na uda i udami na dłonie. Przejdziemy sobie do mocniejszego ćwiczenia. Oczywiście piłeczki są pod kłującymi punktami. Zostaw lewą dłoń na lewym udzie, prawe ramię na matę i teraz zrób 5 kółeczek na zewnątrz, prawym kolanem i 5 do wewnątrz, bez doklejania lędźwi do maty i bez kołysania biodrami. Czujesz, że piłeczka mocniej wbija się w punkt za prawym biodrem. 5 maleńkich kółeczek. Staraj się też stabilizować lewą nogę, wciskaj lewe udo w lewą dłoń i lewą dłoń w lewe udo. Pięknie. I czujemy mocniej prawy punkt. Zatrzymujemy prawe kolano, prawa dłoń na prawe udo, dociskamy lewe ramię na matę i zaczynamy kółeczka lewym kolanem. 5 na zewnątrz, 5 do wewnątrz, mały zakres ruchu. Uwaga, stabilizuj prawą nogę dociskaniem prawego uda do prawej dłoni i prawej dłoni do prawego uda. Piękne pilatesowe ćwiczenie leg circle, mocny core, nie wklejasz lędźwi w matę. Mocno dociskasz prawą dłoń do prawego uda i prawe udo do prawej dłoni. I zatrzymujemy się. Bierzemy sobie klocek piankowy i dajesz między uda. Ściskasz ten klocek między udami. Nie wklejasz teraz lędźwi w matę. Odsuwasz na chwileczkę klocek spod potylicy, bierzesz dłonie pod potylicę. Nie wciskaj lędźwi w matę. Wdech, rozszerz żebra. Pępek idzie w dół. Z wydechem zsuń żebra i wyjdź w górę siłą napięcia brzucha. Wyobraź sobie, że żebra idą do pępka. Nie doklejasz lędźwi w matę. Wdech, rozsuwasz żebra, pępek idzie w dół, wracasz, nie ciągniesz za głowę, szyję. Wydech, tylko zsuwasz żebra, unosisz się w górę. I wdech dół. I wydech 3, nie wklejasz lędźwi w matę, ściskasz klocek wewnętrznymi udami. Wdech dół. I wydech 4, praca brzucha samych zsuwających się żeber, bez doklejania lędźwi. Wdech dół. I wydech 5, ściskaj klocek wewnętrznymi udami. Wdech dół, możesz zostać w tej pozycji, albo wydech 6, góra, doprostuj ramiona, jeśli nie wciśniesz lędźwi w matę. I wdech dół, ściskaj klocek udami i wydech góra, czujesz też piłeczki pod bolesnymi punktami. Wdech dół i wydech góra, zsuwasz tylko żebra, pracujesz core. Wdech dół i wydech góra, ściskasz klocek wewnętrznymi udami, nie wklejasz lędźwi w matę. Wdech dół i wydech góra, ostatni raz. I z wdechem dół, uwaga, podkładamy sobie znowu drewniany klocek pod potylicę, masujemy mięśnie podpotyliczne na klocku, wyciągamy piankowe, z wydechem idziemy na matę, łączymy stopy i kilka razy kolana na zewnątrz.
I do środka i czujesz tu kujące punkty po zewnętrznych stronach pośladków. Stopy równolegle, kołyszemy się kilka razy na boki i teraz przekręcamy się na prawą stronę, wędrujemy piłeczką za kującym punktem za prawe biodro, aż obrócisz się na prawy bok ciała i znajdziesz bolesny punkt po zewnętrznej stronie prawego uda. Rozluźnianie naprężacza powięzi szerokiej, ale szybciutko. Spokojnie stopy na macie, wyczuj kujący punkcik i tylko dociskając go obracaj się, jak on będzie uciekał na zewnętrzną stronę prawego uda. Oddychasz głęboko. Musimy rozluźnić naprężacz powięzi szerokiej. W pewnym momencie sobie przejdziesz zupełnie na prawy bok ciała i znajdź tutaj po zewnętrznej stronie prawego uda taki bolesny punkcik, ale nie wchodź na talerz biodrowy. Jesteśmy na tkankach mięśni miękkich, czyli zapadasz tutaj się w mięśnie za prawym talerzem biodrowym na prawym boku. Szukamy bolesnego punktu, oddychamy głęboko. Zostajemy na 5 długich oddechów. Rozluźniamy wstępnie naprężacz powięzi szerokiej, żeby nam nie blokował aktywacji mięśnia pośladkowego wielkiego i średniego. Przez masaż piłeczkami górnych części pośladków rozluźniamy też sobie mięśnie gruszkowate, żeby łatwiej było aktywować mięśnie pośladkowe wielkie, średnie i później wzmocnić odpowiednio razem z nimi oczywiście gruszkowate. Zapraszam na inne neuromobilizacje na moim kanale na YouTubie. Trwają znacznie dłużej i podczas nich będziecie mogli tylko i wyłącznie skoncentrować się na rozluźnianiu napięć oraz na masażu punktów spustowych. Wdech i z wydechem wracamy do centrum. Znowu piłeczki idą pod górę pośladków, poprawiamy klocek i masujemy sobie 5 razy energicznie górę pośladków piłeczkami. Rozluźnianie mięśni tonicznych z neuromobilizacją. Za chwileczkę z pracą z nerwem kulszowym pomoże nam mocniej otworzyć biodra oraz aktywować mięśnie pośladkowe wielkie i średnie. I zatrzymaj już, popatrz, piłeczki po zewnętrznych stronach pośladków. Lekko pokołysz kolanami na boki, wyczuj te bolesne punkty i teraz obróć się na lewą stronę, czyli analogicznie szukacie takiego bolesnego punktu po zewnętrznej stronie lewego pośladka, piłeczka się w niego wbija i przechodzimy za chwileczkę na lewy bok ciała, przesuwając piłeczkę na zewnętrzną stronę lewego uda za lewym biodrem, na miękkie tkanki. Szukamy bardzo bolesnego punktu powoli. Przesuwacie się za nim, naprężacz powięzi szerokiej. Zostajemy. Oczywiście nie rozluźnicie go od razu, ponieważ celem naszej rozgrzewki i neuromobilizacji jest wstępne rozluźnienie mięśni tonicznych, żeby nie blokowały fazowych, jak będziemy pracować nad siłą, nad stabilizacją tułowia, nad siłą pośladka i jeszcze nad mobilnością bioder i obręczy barkowej. Zostajemy na 5 oddechów na zewnętrznej stronie lewego uda na bolesnym punkcie. Szukaj go, wbijaj się w niego i wyczuj, w którym miejscu się znajduje. Spokojny, długi wdech i wydech.
Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wróć do centrum. Ostatni raz piłeczki pod górę pośladków. 3 razy kołyszamy biodrami na boki. I przygotowujemy sobie jedną długą taśmę, ale na razie kładziemy sobie prawą stopę na lewe udo. 8 razy unosimy nogi. Staraj się odciągać prawe kolano w górę po skosie. Nie ciągnij nim do prawego barku. Oczywiście też możesz odkładać klocek spod tyłu głowy, jeśli